Siemano, siemano. Sorry, że tak długo nie było filmu, ale no, wiecie. Sprawdziany kartkówki. Jeszcze muszę się nauczyć piosenkę do szkoły. Ale sprawdziany i kartkówki mamy. Mamy już drugą lekturę. Yeah. Dziękuję wam za tę subskrypcję. No i nie będę już prosić o łapki, o subskrypcję. Bo nie mam siły już. Wczoraj było fajnie. Aleluja. Co, widzimy się na nas. Może we wtorek będzie, a może w czwartek. No, w niedzielę to nie wiem. Dzisiaj trochę wcześniej, było 17:01. A zawsze powinno być 17:30 albo 18:30. Ale 17:02. Jak będziecie oglądać, to chyba będzie 02, albo 17:02 albo 17:03. Co? Widzimy się we wtorek, albo w czwartek, albo w niedzielę. Na razie.